Mimo że od zakończenia emisji ósmego sezonu Rolnik szuka żony minęło już kilka miesięcy, to bohaterowie show wciąż cieszą się dużym zainteresowaniem. Tuż po zakończeniu show szczególnie głośno było o Adamie i Teresie, których widzowie szybko zeswatali ze sobą. Teresa była jedną z kandydatek Stanisława. Niestety Rolnik finalnie nie wybrał żadnej z uczestniczek, mimo że w specjalnym odcinku Rolnika przyznał, że dziewczyna najbardziej mu się podobała ze wszystkich kandydatek. Rolnik zrobił ogromne wrażenie nie tylko na kandydatkach, ale i widzach, gdy zaprosił dziewczyny do ogromnego pałacu. Szybko jednak okazało się, że dworek należy do jego rodziców, a on sam nie sprawia wrażenia zainteresowanego którąkolwiek z dziewczyn. Po programie zaczęto plotkować, że Teresa spotyka się z Adamem, kandydatem królowej pieczarek Kamili, której również nie udało się odnaleźć miłości w Rolniku. Sami zainteresowani nie potwierdzali tych rewelacji, ale na jednym ze zdjęć ze spotkania z pozostałymi uczestnikami, można było dojrzeć Teresę siedzącą na kolanach Adama. Fani programu nie potrzebowali już więcej dowodów i od razu zaczęli gratulować parze związku. Niedługo potem pojawiły się nawet wieści, że Teresa może być w ciąży. Dziewczyna sama podsycała plotki, publikując na Instagramie swoje zachcianki żywieniowe. Uczestniczka od razu jednak zdementowała te rewelacje i przyznała, że nie spodziewa się dziecka. Teraz Adam w rozmowie z portalem bia dwa cztery kropka p l postanowił opowiedzieć wreszcie o relacji z Teresą. Mężczyzna potwierdził również, że jest otwarty na miłość i nie interesują go przelotne znajomości. Fakt, spotkaliśmy się później na jednej z imprez, które są organizowane właśnie przez uczestników. To czy z kimś jestem, czy nie chciałbym zachować na razie tylko dla siebie. Zgłosiłem się do programu, co oznacza, że jestem otwarty na miłość. Czy znajdę ją teraz, czy za pięć lat, nieistotne. Istotne jest to, że chcę stworzyć trwałą relację, nie interesują mnie przelotne znajomości, wyjawił. Fani tej pary nie będą chyba zadowoleni, bo wszystko wskazuje na to, że Adam znów jest do wzięcia. W rozmowie z portalem przyznał, że po udziale w show wzrosło zainteresowanie jego osobą. Nie ukrywał, że otrzymywał multum wiadomości. To miłe, ale po czasie męczące, zwłaszcza jeśli dostaję wiadomości od kobiet, które są w związkach, a proponują mi spotkania. Nie szukam przelotnych znajomości, więc takie spotkania nie wchodzą w grę, przyznał. Adam Dzieżyc zyskał ogromną popularność, występując w Rolnik szuka żony. Mężczyzna wziął udział w ósmej edycji show. Ma dwadzieścia dziewięć lat i pochodzi z Podlasia. Wiejskie tematy nie były mu obce, bowiem wychował się na wsi i wspiera rodziców w pracach gospodarskich.